No, skończyłam warsztaty zrobienia mojej pierwszej makramy u Ewy z Makramy Plote. Bardzo polecam. Chciałam Wam opowiedzieć, bo to niesamowite przeżycie. Jesteśmy w Olivia Garden, piękne, zielone tło za mną i właśnie w takim otoczeniu przez mniej więcej trzy godziny w gronie bardzo miłych, życzliwych, niesamowitych kobiet pod instruktażem Ewy z Makramy Plote tworzyłyśmy pierwszą w życiu makramę. Ja pierwsza w życiu miałam styczność ze sznurkami, z makramą. Jestem zachwycona przede wszystkim tym, w jakim, w jakiej takim wspaniałym zaopiekowaniu Ewa do każdej z nas podchodziła, pokazywała, e, dzieliła się swoimi spostrzeżeniami, dobrymi praktykami i to, co najważniejsze, e, pokazała mi, że zrobienie makramy to nie jest tylko to, że w tej chwili jest piękny efekt, który mogę sobie powiesić, pokazać. To jest niesamowicie spędzony czas z dobrą energią, w gronie życzliwych, wspaniałych kobiet, w takim dużym spowolnieniu, w zadbaniu o siebie, bo jak to Ewa pięknie powiedziała, sznurek lubi powoli, spokojnie, wolno i delikatnie. I właśnie tego też uczy ta, ta, taka, taka możliwość zrobienia makramy, żeby w tym naszym zabieganym życiu, a moje takie jest, zwolnić, skupić się na byciu tu i teraz, na wspaniałym manualnym zadaniu, na wyciszeniu, kontemplacji. Jestem po trzech godzinach tak zrelaksowana, zadowolona, mam wspaniały efekt, który będę mogła pokazać wszystkim i będę mogła sobie codziennie, leżąc w moim łóżku oglądać, bo już mam wypatrzone miejsce, a co jest dodatkowe, robiłam to sama, robiłam to w gronie wspaniałych osób, a ten kijek też jest wybrany i on specjalnie przyjechał do nas. Ewa je selekcjonuje i wybiera na Helu i mogłyśmy sobie wybrać taki, który też był unikatowy i dodaje dodatkowemu charakterowi tej makramy. Także bardzo Wam polecam. Ewa z Makramy Plote, możecie ją znaleźć na Facebooku, Instagramie. Gorąco polecam, zachęcam i zapraszam Was wszystkich na te warsztaty, bo to jest unikalna przygoda i ja już wiem, że zapiszę się na warsztat dla zaawansowanych i będę dalej mogła ćwiczyć te makramy i spędzać wspaniale czas. Dziękuję.